Aniela, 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 ja poczekam na cię do wesela.
W Parku Miniatur Minieuroland w Kłodzku odbył się drugi Etno Jarmark. To jedno z barwniejszych wydarzeń kulturalnych w regionie, które jest już wizytówką Festiwalu Kwiatów. Tradycyjnie nie zabrakło występów zespołów folklorystycznych, regionalnych smaków i rękodzieła.
O tym importowałem i o tym powiedzieć może.
Z roku na rok przyjeżdża coraz więcej zespołów i są tak zachwyceni tą atmosferą, tym miejscem, że już zapowiadają się na przyszły rok i obiecują, że ściągną inne zespoły.
Szanowni Państwo, miejscowość, która się nazywa Gorzanów, a woda mineralna, która z Gorzanowa pochodzi, nosi nazwę Cyraneczka.
W tym roku gościliśmy również też z Polski zespół, który też się w zeszłym roku dowiedział o naszym wydarzeniu i postanowił przyjechać.
Produkt tylko w najlepszych sklepach na dodatek ze zdrową żywnością. Możecie Państwo tą wodę nabyć i jej smakować.
Także myślę, że wydarzenie staje się już głośne i cykliczne.
I właśnie tej wody Cyraneczka.
Głównie są to zespoły z naszego regionu, są to zespoły z ziemi kłodzkiej, ale również z Ząbkowickiej, Dzierżoniowskiej.
Proszę Państwa, to zespół, który również w swojej karierze dosyć bogatej, bo od 2000 do lata, kiedy ten zespół powstał, w swoim programie artystycznym mają szereg piosenek, które śpiewali na różnych okolicznościowych imprezach, ale nie tylko.
Mamy około 20 zespołów i 4 solistów. Także cały dzień jest przepełniony wydarzeniami naprawdę wspaniałymi. Pokazują całą naszą kulturę, muzykę, produkty regionalne.
Proszę Państwa, zespół o przeglądach i festiwalach na takich terenach naszej ojczyzny, województwo lubuskie.
Myślę, że już się ten festiwal wpisał bardzo mocno w kalendarz wydarzeń Mini Eurolandu. Chcemy ich pokazywać jak najszerzej po to, żeby goście, którzy przyjeżdżają z całej Polski, zobaczyli, jak wspaniałym miejscem jest nasz Dolny Śląsk, ziemia kłodzka, ząbkowicka, dzierżoniowska i żeby pokazywać, jak wspaniałe produkty, jaką twórczość mamy i żeby mogli tutaj, będąc na ziemi kłodzkiej, żeby mogli tego doświadczyć. Minieuroland to jest miejsce, w którym wszyscy powinniśmy się spotykać, którzy powinniśmy organizować tutaj różnego rodzaju wydarzenia, po to, żeby to było takie miejsce kultowe, które będzie promowało cały region wśród gości z kraju i zagranicy. Planujemy bardzo dużo niespodzianek. W tej chwili powstała jedna woliera, w której już są egzotyczne ptaki. Można zobaczyć żurawie koroniaste, można zobaczyć czaple złote, można zobaczyć szczudlaki, pawie, bażanty, a tego będzie dużo, dużo więcej. Obraliśmy już nowy kierunek, który będzie doskonale wpisywał się w nasz ogród. Chcemy, żeby to miejsce było naprawdę takim miejscem egzotycznym, w którym każdy znajdzie coś dla siebie. Park jest piękny, ale park też potrzebuje żywych elementów, takimi jak są zwierzęta. Myślę, że będzie bardzo ciekawie i obiecuję, że w przyszłym roku zaskoczymy i to nie jednego. Myślę, że Kłodzko będzie za małe do tego, żeby przyjmować taką ilość gości, czego wszystkim nam i Państwu życzę oczywiście.
Zapraszamy do odwiedzania tego wyjątkowego miejsca na mapie ziemi kłodzkiej, które stale zaskakuje turystów swoim rozwojem i ilością wydarzeń.